Siema, z tej strony Optimus y, i dzisiaj porozmawiamy sobie o koncie Skoczka. Y, w- Dzisiaj jesteśmy na Królestwie trzy cztery jeden dziewięć, gdzie e, grupa e, chyba stu graczy, z tego co wiem, przygotowuje się e, do skoku e, na Nowe Królestwo, które za niedługo ma e, się pojawić. E, Mają zamiar, e, z tego co wiem, skoczyć na Królestwo trzy cztery trzy dwa. E, To dokładnie za sześć dni, e, wykorzystując tym oczywiście e, migrację nowicjusza. Tak, tutaj widzicie, migracja nowicjusza jest przez dziewięć dni. Nie można osiągnąć, jakby tak powiedzieć, ósmego poziomu e, ratusza. Siódmy to jest maksymalny poziom, który możecie, e, jakby tak powiedzieć, e, osiągnąć. Tu są przeważnie dwa tele, teleporty nowicjusza. Ja już jeden wy-, użyłem, żeby się tutaj jakby tak dostać do reszty ekipy. E, Stworzyłem tego skoczka głównie po to, żebyście mogli też zobaczyć, e, jak to wszystko tu wygląda, jakby tak powiedzieć, od podszewki. E, Co robić, jak rozwijać konto. E, To jest, jakby tak powiedzieć, takim moim głównym e, zadaniem tutaj. E, Ja już swoje nie-, punkty V I P, niektóre już przeznaczyłem na e, V I P pointsy, tak widzicie, pakuję wszystkie V I P po prostu w, e, jakby tak powiedzieć, w, te, w ten poziom, tak nagrałem wcześniej filmik, to tak samo to robię. I z, co jest najważniejsze przy takim, jakby tak powiedzieć, e, koncie, e, V I P-a, e, nie V I P-a, tylko skoczka, e, przede wszystkim musimy pamiętać o tym, że kiedy mm, za te sześć dni, tak jak tutaj, e, ekipa chce migrować na to królestwo, trzy, cztery, dwa, trzy, e, to kiedy tylko się to otworzy i oni dadzą tam informację pewnie na Discordzie swoim, że mi-, migracja jest otwarta, trzeba migrować, ponieważ ta migracja nowicjusza, nowicjusza jest bardzo ograniczona. Może być tak, że mm, e, po paru godzinach wy wejdziecie i nie będziecie mogli migrować i będziecie już tu będziecie musieli kombinować, jak zmigrować na inne królestwo, żeby później się dostać, kiedy oni już będą tam na swoim królestwie, jakby tak powiedzieć, wszystko ogarniać, e, żeby później gdzieś, e, pójść dalej, tak, żeby do nich wrócić na przykład. E, dla samego, d-, ze swojego doświadczenia mogę powiedzieć, że jak pro-, powstał projekt na trzy zero dziewięć zero, to tam, e, wszyscy, tam było naprawdę dużo ludzi i e, trochę nam się, jakby tak powiedzieć, z jeden sojusz, można powiedzieć, nam się wykrzaczył z tego względu, że mm, migracja, e, o, czy migracja, otworzyło się królestwo gdzieś chyba o trzeciej czy czwartej w nocy. I, e, żeby skorzystać z tej migracji nowicjusza, no trzeba było się zalogować, po prostu tylko to użyć i wskoczyć tam. E, ale niestety niektóre osoby no przespały to w ogóle, jakby tego, no, nie przypilnowały lub też nie patrzyły na to. Wiadomo, każdy ma swoje życie, ma inne, inne, e, opcje.
E, no i potem rano się około obudziły, oni już nie mogły tu skoczyć i musieli migrować na inne królestwo. Później niektóre te osoby wróciły do nas na dziewięć zero, ale no migrowali wtedy na dziewięć jeden, bo nie mieli żadnego, jakby tak powiedzieć, żadnej możliwości innej. Więc przed chyba samym K V K jeden, czy tam to parę tygodni wcześniej migrowali na dziewięć zero ci, co no, budowali tam sobie konto i systematycznie się rozwijali, tak? I do nas dołączyli. Co jest najważniejsze przy te, kiedy mamy takiego e, konto Jumper? Przede wszystkim, tak jak mówiłem wcześniej, poziom siódmy, praktycznie każdy z budynków, które macie, e, rozwijać. E, codziennie e, robić barbarzyńców, e, tak, tutaj są. Codziennie sobie zbijać, schodzić z tych punktów do zera. E, nie używać potionów. Od razu mówię, nie używacie w ogóle potionów. Po, te podpunkty akcji, które macie e, i chcecie, jesteście graczem free to play, nie używajcie tych potionów po prostu, te, które są tutaj w bugu. Nie używajcie ich aż do K V K. Kiedy po, rozpocznie się K V K, wtedy je używajcie i zdobądźcie, bądźcie w top, top dwadzieścia, postarajcie się zdobyć skórkę, o której mówiłem filmik wcześniej. E, skórkę, dokładnie motyw miasta, przepraszam, ja to, to mówię skórka, z przyzwyczajenia ze starych gier. E, motyw, typowy motyw miasta po prostu i zdobądźcie go, bo to, to robi różnicę w późniejszym etapie, tym bardziej dla graczy free to play. E, e, więc e, ja bym po prostu tak to, tak to rozegrał, jeżeli chodzi o to. E, też e, jeżeli macie e, tutaj scoutów, e, no to wypuszczajcie ich co jakiś czas, albo po prostu odkrywajcie sobie mapę, ponieważ dzięki temu nie tylko będziecie mogli zdobywać, jakby tak powiedzieć, te, e, już wam pokażę, jaskinie, które się pojawiają, żeby je odkryć, ale także w, potem powinny wam się pojawić takie mapki, mapki, które zbieracie. To są takie mapki, które zbieracie do odkrywania e, tej mgły, która tu jest. Ta mapka wam się przyda na trzy dwa cztery królestwie, bo takich mapek, ja na przykład na spo-, poprzednim projekcie skoczku chyba ponad trzysta czy, czy prawie czterysta takich mapek odkryłem. E, mogę się mylić e, oczywiście, bo już nie pamiętam. Eee, no i oczywiście zbierajcie, jak się pojawi jakaś plemienna wioska, ona będzie mieli informacje przeważnie tutaj, to, to, to zbierajcie to po prostu, e, bo to też wam daje dodatkowe profity. Nie używajcie żadnych przyspieszeń, nie używajcie nic to, co zbieracie w bugu, po prostu zbierajcie. E, rozwijajcie e, też codziennie, jeżeli możecie, to wojska szkolcie przez cały czas. Jeżeli e, wojsko się skończy, odbierajcie i szkolcie. I tak po prostu przez cały czas, żeby twoje konto było jak najsilniejsze, jak zmigrujesz. W tym momencie e, twoje konto gdzieś powinno mieć między trzysta a sześćset K e, siły, e, więc E, jeżeli będziesz to robił z głową, to naprawdę to e, rozwiniesz. Jeżeli po-, będą się pojawiać jakieś, e, e, kody, no to używajcie ich, e, bo czasem się pojawiają w Rise of Kingdoms kody takie, e, k-, promocyjne, jakby tak powiedzieć, od gry, gdzie po prostu wpisujcie je tutaj, e, i będziecie dostawać, e, różne tam pakiety. Ja w tym momencie sprawdzałem, działa tylko <laughs> jeden kod, który jest na P-, na wersję P C. E, przypuszczam, gdyby ten projekt skoczków był robiony w grudniu, to tam chyba było z pięć albo sześć ko-, e, kodów do wykorzystania i było dużo rubinów, więc spokojnie można było naprawdę szybko <laughs> zrobić V I P-a, chyba nawet sześć. Mogę się mylić, ale naprawdę można było szybko tego V I P-a, e, wybić, e, w tamtym okresie, bo było bardzo dużo rubinów. Nawet jak ktoś, e, kombinował, to jakby, jak były królestwa, które były, e, podczas K V K, to <laughs> mogły zdobyć podwójnie, potem Lili chciała to nam zabrać. No, były, <laughs> było ciekawie. Eee, tak jak widzicie, ja to sobie pomalutku wszystko buduję do tego poziomu siódmego. Eee, też jest ważne, że jak macie, mm, tych barbarzyńców, no to to co z nich zbieracie, to po prostu sobie też trzymamy, nie używamy. Eee, z tego względu, że, e, limit przy migracji, jeżeli chodzi o, e, surowce, to jest pięćset ka. Jeżeli będziecie mieli pięćset ka żywności, pięćset ka drewna, trzysta siedemdziesiąt pięć gdzieś kamienia, i jeżeli, y, to, y, będziecie mieli tutaj i będziecie przekraczać, a będziecie już mieli, y, targowisko tam, gdzie jest cyganka, to po prostu używajcie, y, jeżeli nadmiar tych surowców, używa-, używajcie u tej cyganki, po prostu kupujcie wszystko to, co, to, co tam jest, a także jeżeli macie sklep V I P, on też się z-, za niedługo pojawi, jak tylko tutaj zrobię, e, rozbuduję bardziej swój zamek. Tak jak tylko, e, pojawi się sklep V I P i tam będziecie mieli możliwość kupowania za surowce, e, materiałów, przyspieszeń, to też to kupujcie. Ja o tym wam mówiłem w filmiku, e, który się naz-, e, który był, e, mo-, w którym mówiliśmy o V I P-ie, tak? Więc to też sobie, jakby tak powiedzieć, e, e, rozwijajcie i też zbierajcie, tak żeby wejść jak najlepiej w, z tym kontem w, e, na Nowe Królestwo, bo już będziecie mieli jakby taką większą przewagę, jeżeli chodzi, e, o tą opcję. I teraz jest jeszcze taka jedna ważna rzecz. Mm. Pojawiło się niedawno, e, znaczy w sumie nie od niedawna, od jakiegoś czasu, kiedy zaczyna się Nowe Królestwo, pojawia się coś tego typu jak tutaj. Zadania codzienne. Te zadania, jeżeli wy wykonujecie, prawda, e, dostajecie tam, e, różne, e, dodatki, jeżeli chodzi o tą skrzynkę, czyli herby lojalności. Je coraz bardziej rozbudowujecie, rozbudowujecie. Lecz jeżeli zmigrujecie w szóstym dniu, a ta skrzynka, e, czy teraz w szóstym, ale niektórzy będą mogą w siódmym albo ósmym mi-, migrować, e, to, e, nie odbierajcie tej skrzynki. Odbierzcie ją dopiero jak będziecie na danym docelowym królestwie. E, tutaj jak macie ten E, tutaj akurat ekipa będzie w szóstym dniu e, migrować, więc oni tam sobie jeszcze podozbierają to, co, to, co im tutaj, jakby tak powiedzieć, przez te pięć dni zostanie. E, ale dzięki temu mogą, jak tutaj mamy, tu mamy, tu mogą już sobie rozwinąć Kleopatrę do zbierania lub też zainwestować ze Sun Tzu. Szczerze, ja bym poszedł Sun Tzu, jeżeli chodzi o e, główki. Ja bym po prostu inwestował w to. Kleopatra potem się wzbije z biegiem czasu. Wszystko zależy, ile tak będziecie mieli herbów lojalności, nie? E, ale Sun Tzu to będzie, byłby moim priorytetem. Później, szczerze nie wiem, może to byłyby przyspieszenia, może to byłaby jednak Kleopatra. Zresztą, e, ja miałem też takie malutkie szczęście e, tutaj na tym koncie, że kiedy odbierałem takie darmowe e, skrzynki, które się pojawiają, złote skrzynki w gospodzie, no to mi poleciał inny, czy nowy dowódca, czy nowy dowódca, mi poleciał dowódca, który nie spodziewałem, że poleci mi na start, bo ja nigdy nie miałem do tego szczęścia. Poleciał mi dowódca, który nazywa się Kao Kao. To nie jest jakiś super dowódca, ale warto go mieć, bo w przyszłości można go używać do zbijania barbarzyńców. To jest dobry dowódca do zbijania barbarzyńców, więc pod tym względem wam go e, polecę. I wtedy, kiedy on mi się pojawił, pojawił mi się taki pakiecik, który tu w prawym górnym rogu jest za dwadzieścia pięć złotych, gdzie dostajecie dziesięć złotych rzeźb i tam e, złote gwiazdki i tak dalej. I te takie pakiety, które się pojawiają, jak zdobywacie złotych dowódców, uwierzcie mi, jeżeli macie tam jakieś pieniążki, albo po prostu e, macie możliwość, że tu będzie dowódca i będzie, że przywołaj go, a nie macie w tym momencie funduszy, nie przywołujcie go e, przez, przez T K W K. Po prostu trzymajcie, dopóki nie będziecie mieli funduszy, ale i wtedy wykorzystajcie go, e, ponieważ być, e, kiedy użyjecie, będziecie mogli kupić przez godzinę ten pakiet. To jest naprawdę, to są bardzo dobre pakiety. E, będziecie zbierać szybciej głowy e, na dowódców z K V K trzy, którzy są już z sezonu podboju i tam wtedy zobaczycie, jak zainwestujecie w te głowy, jakby tak powiedzieć, tych dowódców i jaką będziecie robić różnicę w walce na samym K V K trzy. Naprawdę, uwierzcie mi, to się opłaca coś takiego robić. To jest budowanie typowo konta, który będzie coś tam grał przez K V K jeden, tak, i przez K V K dwa. Będzie robił swoje D K P, będzie walczył i, i tak dalej. Po prostu aktywnością możecie sobie, grając free to play, możecie dużo zrobić, bo nie uważam, żeby e, postacie typu Sun Tzu lub też Ethelfleda byli naprawdę tak e, słabi, e, jeżeli dobrze się tym gra i kontroluje swoje marsze, więc ja bym w to naprawdę zainwestował e, swój czas, a później po prostu te głowy, które uzbieramy, czyli dokładnie złote główki, Użył na K V K trzy i w najlepszych dowódców, i którzy są pod waszą, jakby tak powiedzieć, specjalnie. Możecie wybrać sobie kawalerię, piechotę, wszystko zależy u was też, jak będziecie gear rozwijać, czy chcecie ten gear e, iść w piechotę, w kawalerię, też łuki, łuki. Ja znam ludzi, którzy na przykład nie grali w ogóle e, na K V K jeden piechotą ani kawalerią, poszli w łuki, bo oni później chcieli iść w łuki na soku. Nie robili nie wiadomo jakich tam cyfer, chociaż trafiali się goście, którzy to ogarniali. Mam takiego znajomego z gry, e, który e, ze mną grał właśnie na trzy zero dziewięć zero. E, jest to Seba. E, pozdrawiam Seba. E, dokładnie, dokładnie Sebi z H W K, bo możecie też kojarzyć z królem z dwa siedem trzy dwa. Sebi, Seba grał na, na koncie typowo, które było robione pod łuczników. I on tam miał właśnie rozwiniętego totema, zbierał sobie głowy. No ogólnie naprawdę ja widziałem go w walce tymi łucznikami. <laughs> Uwierzcie mi, robił robotę bardzo dobrze. Bardzo dobrze gra, radził sobie łucznikami. Robił kapeki, był aktywny. No bardzo dobry gracz pod względem open field, open field i pokazał, że nie musisz być jakimś dużym spenderem, czyli nie musisz dużo wyrzucać pieniążków, żeby robić kill pointsy i, i uczestniczyć w nagrodach, nawet z te piątkami, tak? Bo, bo tak to wyglądało. Uwierzcie mi, że to tak wyglądało, więc ee, no, możecie też pójść tą drogą. Nie będę mówił, że nie, bo łucznicy są wnieśli. No totem, totem, o, to pokażę wam, totem mi nawet z jednej skrzynki poleciał na pięć, chyba na dziesięć go już mam, tak. Tu mi totem już poleciał pięć na dziesięć, więc <laughs> może, może mi jest przeznaczone tutaj akurat zrobić takie konto łucznikami. Nie wiem, ja tutaj z chłopakami sobie w wolnej chwili coś robię, e, buduję to konto e, Jumpera. E, I przygotowuję ich po prostu też, przygotowuję sobie po prostu to na skok. Tutaj są gracze, którzy są ze mną, e, grali ze mną na innych królestwach, znaczy na innym królestwie. Tutaj e, w tym sojuszu możecie zobaczyć, że jest Momos, e, jest Pikachu, którzy ze mną grali. Są też gracze, którzy e, jeszcze ze mną grają na, e, na, na, na e, trzy zero dziewięć zero, jest Regner, jest Efus, jest Yuki, jest Matrimux, z Matrimuxem znowu się znamy z, z Reala, czyli z Real Life. No, o, no nie wiem, czy jest sens, no ale okej. <laughs> Okay. Akurat to. E, To są nagrody z pomnika. Ja na przykład jestem chyba dzień do tyłu, więc nie, nie osiągnąłem tego pułapu, co tutaj jest. Bo oni chyba od wczoraj już to coś tutaj działają. Jeżeli chodzi o to konto. O, pojawiła mi się ramka, tak, po, po wpisaniu kodu, który macie z ro, rok P C, e, dostajecie, e, dostajecie, dostajecie tam e, złoty klucz, przyspieszenia, ale także jak się zalogujecie na e, komputerze, to dostajecie właśnie taką ramkę, więc e, no, fajna opcja, zawsze coś nie, innego, nie?
Eee, do czego tu jeszcze można zmienić? No, najważniejsze rzeczy, jeżeli chodzi o e, skoczka, wam powiedziałem. Nie będę w sumie mówił, że, że, e, że czegoś tutaj pominęliśmy, chociaż może rzeczywiście pominąłem. E, jeżeli macie dowódców typu mm, tak jak jest K O K O i wejdziemy w jego talenty, tak samo jest przy dowódcach typu Budika, Belizariusz i chcecie zbijać, jakby tak powiedzieć, e, to A P, o którym wspomniałem wcześniej, e, i nie, żeby wam dużo nie zbierało, no to wtedy musicie iść w pokój i tu w umiejętności, żeby jak najmniej wam zbierało punktów akcji podczas biciu barbarzyńców. To jest ważne, żebyście po prostu szli w typowo w taką opcję. To jest też przy dowódcach, którzy no, typowo są też do tego stworzeni. No, jest to przy Ethelfledzie, jest to przy Minamoto. Przywołanie? Aha, dobrze, bo to trzeba kupić go. No tak, racja. Jest to też przy innych dowódcach, więc te talenty można iść w to i wtedy nie schodzi wam tak dużo punktów, ale też możecie więcej zbić dziennie, żeby nie, nie używać e, tych flaszek, e, które tu są w bagu. Więc, no i też pojawiło się to, co ja od tego jak ja robiłem skoczka, pojawiło się, sprawdź ranking. To jest chyba ranking przyrostu siły na danym królestwie. Tak, to jest chyba to. Więc tutaj już niektórzy walczą twardo, na tym chcą zostać na tym królestwie, chcą jak najprędzej wycisnąć, czyli po prostu kupują wyścig z ekspedycji ranking, że ukończ czterdzieści misji najszybciej jak zdobywasz nagrody. To się pojawi mi dokładnie tutaj, jak odblokuję piąty poziom ratusza, czyli najszybsi, którzy zrobią czterdziestą misję ekspedycji, zdobywają nagrody. Jakie to mam nagrody? Tego chyba nie było, jak ja grałem. dwa procent. No nie wygląda to źle. Jest, ogólnie wam powiem, mogę powiedzieć, że przez ostatnie dwa, trzy, cztery lata to jest inaczej na start, kiedy zaczynamy walczyć w Rise of, kiedy zaczynamy swoją przygodę w Rise of Kingdoms i tu jest właśnie chyba ten, tak, tu jest ten zamek, o którym wam wspominałem wcześniej, czyli ten zamek dla kawalerzystów, a atak kawalerii pięć procent, który po prostu zdobywa się za przyrost siły przez te sześć dni. Coś tutaj, coś się chyba już odblokowało w pomniku. Zaraz zobaczymy co. Co tutaj mamy? O, no tak, mamy już, mamy już, żeby odebrać ratusza ósmego poziomu, no ale ja nie mogę osiągnąć ósmego poziomu, czyli to mnie też pominie. Ale kiedy skoczymy, I tutaj te niektóre nagrody z, z pomnika może będziemy mogli odebrać już teraz, a potem jak zrobimy, wykonamy skok, prawdopodobnie będziemy mogli odebrać po wbiciu tych leveli, jak dobrze pamiętam, będziemy odebrać pomnik jeszcze raz. Na pewno działa to na takiej zasadzie, jeżeli ktoś migruje na Nowe Królestwo, zawsze można nowo pomnik otworzyć. Chyba że migrował już raz wcześniej, no bo z tego co widziałem, to jak na przykład ja skakałem teraz po prostu na trzy zero dziewięć zero, to nie mogłem jeszcze raz otworzyć wszystkich nagród z pomnika, to jest chyba tylko przy jednej migracji. Eee, ale no te, tego pomnika nagrodę też można wykorzystać w późniejszym e, etapie, jeżeli nie odbieraliśmy ich tu. Tutaj musimy budować, ja przez cały czas puszczam wojsko, no i robię, robię już taki błąd, ale to się da nadrobić. Eee, co by tutaj jeszcze wam powiedzieć, że chodzi o projekt Skoczka? No, najważniejsze jest, żeby po prostu nie wyrzucać albo nie inwestować. Niech to sobie po prostu samo e, tutaj się rozwija, niech to samo sobie rośnie, tak samo jak e, budujemy, niech to wszystko pomalutku samo rośnie, żebyśmy my w tym jakiejś dużej ingerencji nie mieliśmy.
Hence, it is very important
Mogliby wyłączyć te samouczki, bo mnie już e, one męczą przez taki długi okres.
to increase the resource production.
Więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o ten projekt Skoczka. Jeżeli byśmy chcieli, jakby tak powiedzieć, coś rozwi- byśmy chcieli coś jeszcze więcej wam przekazać, to na pewno to przekażę wam w późniejszym etapie. Przekażę wam to, jak może będzie ten projekt już będzie realizowany. Zobaczycie, jak to, jak to moje konto wtedy wygląda. I będziecie wiedzieć, co po prostu macie robić, prawda? Więc na tą chwilę mm, wszystko ode mnie. E, trzymaj się, trzymajcie się. E, jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, dawajcie te pytania, bo tak jak mówię, też się mogę pomylić, też mogę popełnić błąd przy jakiejkolwiek e, e, tutaj analizie sytuacji, jeżeli chodzi o e, moje filmiki. Więc miło byłoby też jak i na fajną opinię, fajny komentarz, jak i też na komentarze, które nie są miłe, bo też mi to daje do zrozumienia, że coś da się poprawić i stworzyć dla was lepiej niż na przykład robię to do teraz, tak? Więc tyle ode mnie. Dzięki jeszcze raz. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej.